Hejka wszystkim, witam was dzisiaj w kolejnym filmiku. Jestem tutaj z małą, ona jest tutaj śniadanko. Jest godzina 8 za 5. My będziemy się zbierać powoli, jak ona żyje do przedszkola. Powoli, powoli nam słoneczko. Tak, troszkę. Jest ogólnie ciepło chyba, nie ma wiatru, więc mam nadzieję, że będzie ok, ale widziałam z drugiej strony, że jest troszkę mróz na dachu, więc będziemy musieli się ciepło ubrać.
Leży plaszek. Leży plaszek.
Ptaczek przyleciał
O, gamali.
do Mai. Tak, więc będziemy się powoli zbierać. Ja tutaj mam swoją kawkę. Tak. Tak więc pokażę wam później, co będę robiła. Tak, to jest jej telefonik. Mai telefon, tak? Okej, idzie coś. Ale masz brudne łapki. Jedź ładnie.
Giguchem. Giguchem.
Pa. Idę właśnie teraz z małą do przedszkola, jest 8:50. Właśnie widzę, że u nas na samochodach to po prostu śnieg spadł. O, na dachu tam też było. Tak więc, no, w Polsce, we Francji chyba nie, ale w Ameryce to już śnieg spadł. W poszczególnych miejscach to teraz czas grzany. Dla nas tutaj w Skandynawii, żeby spadł ten śnieg. Zobaczymy, co to będzie, no. Tak więc ja teraz idę odprowadzić małą do przedszkola i po prostu będę wracać do domu, to się do was odezwę. Co? Aha, pokaż się. <laughs> Pokaż czapkę, ale zasłoń sobie to. Dobra, mama zaraz się to poprawi. Gdzie idziesz? Co? Gdzie idziesz?
Idziesz do przedszkola? Co? Gonić? Będziesz sobie biegała z dziećmi? Aha. No. Go, zrobisz papa? <laughs>
Papa.
Idziemy do przedszkola?
No.
Z mamą. Dobrze, mama jest. No tak, w poniedziałek jeździć, tak? Dobra, dobrze, idziemy. Jest godzina 9:02. Ja odprowadziłam teraz Maję do przedszkola, ale że jest poniedziałek, więc zaczęła płakać. Jak to zwykle, w poniedziałki bywa, po weekendzie. Dzieci mają to, że płaczą do parę, 2 dni, 3, Maja tak będzie miała. No dzisiaj troszkę popłakała sobie teraz na dworze akurat. Przejrzeli przez na trochę będą i powiedziałam, że pół godzinki. Tak więc słoneczko wychodzi. Jest chłodno, ale to że nie ma wiatru, więc jest nawet ciepło, szczerze mówiąc, żeby być na dworze. Tak, teraz idę do domu. Posprzątam, kawę sobie zrobiłam, więc kawę tam mam. Wypiję tą resztkę kawy, co tam jeszcze zostawiłam przed wyjściem z Mają. Mamy rysanką pierś, ja już ogarnęłam tutaj całą kuchnię. Teraz po prostu będę coś robiła może na śniadanie. Może jeszcze jedną kawę wypiję, bo po Maję będę szła o godzinie 14. O 14 ją odbieram. Nie wiem, czy jeszcze później nie będę szła po mleko, ale to najwyżej później wam pokażę.
No i tak, teraz jeszcze posprzątam może na ten temat, na ten moment chwilę pokój małej, bo rano robiła trochę porządek, jak co rano. Tak więc posprzątam go i mam później trochę czasu dla siebie.
Irek teraz na autobus, jest 12, bo Belka jechała z małą pasówką i później do sklepu, żeby coś kupić, i będzie wracała po małą. Może coś zjemy, ale powiem, że jestem ubrana jak Eskimos, bo jest trochę zimno, powiem. Nie tak bardzo słoneczko świeci, ale jest mroźno. Tak więc widzimy się później. Wracam już do domu, znowu jak widzicie, że jest chwilę. Mam tutaj siatkę, kupiłam Pepsi i po prostu jak już wracam do domu, jest 13. I chwilę coś tam ogarnę i będę szła po małą. Powiem wam, że słoneczko świeci. Jest ładnie. Tak więc odezwę się do was później lub zobaczymy się nie zakończę na tym filmiku, ale później jeszcze będę szła do sklepu, więc jak coś to do później.
The next day.
Hejka kochani, witam was dzisiaj w kolejnym filmiku. Po takim długim czasie. Jest dzisiaj wtorek, ja się zmachałam, ponieważ jest godzina dziewiąta, a zaspaliśmy obie. I ja mam na godzinę 9 do pracy. Maja miała na 8 iść do przedszkola i jest już spóźnienie, tak więc ja ją teraz odprowadzam. Odezwę się do was za chwilę. Jak ją tylko dam do przedszkola i się do was odezwę za chwilę. Już małą odłożyłam, tutaj ona zawsze na pagach. Tak więc odezwę się może tym autobusem, jak muszę jechać. Autobusem do pracy, więc później do was się odezwę lub pokażę, ponieważ dzisiaj szłam tak można pojechać pierwszy dzień pracy, 3 stycznia. Tak więc później do was opowiem lub się odezwę i pokażę, co tam będę miała, ponieważ Jestem na roboczo ubrana. I raczej na parach. Wracam już teraz z trasy i jadę jeszcze odebrać rzeczy, później jadę odebrać córkę z przedszkola o 16, chwilę przed 16. Tak więc zostawiałam tylko krótkie nauka trasy. Jest 11:30. Tak więc później się do was odezwę, bo jestem w autobusie i nic nie słychać w ogóle.
Nästa.